Cześć, mam na imię Dominika i witam Was serdecznie na kanale Akademia Polskiego. Dzisiaj porozmawiamy o słowach oni i one. Słuchajcie, już na pierwszej lekcji uczniowie rosyjskojęzyczni bardzo często pytają mnie, no dobrze, oni, one, jaka jest w ogóle różnica? To pytanie wynika stąd, że w języku rosyjskim mamy jedno słowo, ani, a w języku polskim mamy dwa słowa, oni i one. Słowo oni związane jest z rodzajem męskoosobowym. To będzie grupa, w której występują mężczyźni, albo grupa, w której występuje co najmniej jeden mężczyzna. Czyli lekarze, stolarze, malarze, pracownicy, ludzie i tak dalej. Natomiast słowo one związane jest z rodzajem niemęskoosobowym. To będą kobiety, przedmioty, zwierzęta, rośliny, dzieci, książki, rowery, zasłony, kubki, talerze i tak dalej. To wszystko to będą one i musicie to zapamiętać, bo to jest bardzo ważne, jak będziemy konstruować czas przeszły, czy jak będziemy prawidłowo dobierać przymiotnik, czyli прилагательные. Na przykład mili mężczyźni, ale miłe kobiety. Dobrzy ludzie, ale dobre osoby. Pamiętajcie o tym. Gramatyka związana z przymiotnikami i rzeczownikami liczby mnogiej jest bardzo trudna. O tym będziemy mówić na poziomie B jeden. Teraz chciałabym, żebyście zapamiętali tylko podstawowe przykłady. I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Słuchajcie, w języku rosyjskim powiemy eci żeńsiny i eci musiny, natomiast w języku polskim mówimy ci mężczyźni, ale te kobiety. Czyli tam, gdzie mamy rodzaj męskoosobowy, musimy powiedzieć ci. Ci lekarze, ci stolarze, ci malarze, ci ludzie. I dla przykładu, wszyscy uczniowie byli dzisiaj w szkole, ale wszystkie uczennice były dzisiaj w szkole. Okej, na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście, że już wiecie, kiedy mówić oni, a kiedy mówić one. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia!